Notabene pani Bożena Korczyńska-Jaskiewicz wykorzystała ten pobyt stypendialny między innymi do pracy nad powołaniem Katedry Muzyki Dawnej w Akademii Muzycznej we Lwowie. Tak? Następna stypendystka, znów konserwatorka zabytków, pani Lilija Jefremenko, która pracowała w Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie pod opieką pana profesora Edwarda Kosakowskiego. Następna stypendystka, sztuki wizualne, tutor pan dr Janusz Bałdyga, mam wrażenie, że już niedługo profesor. I jest tą stypendystką pani Olha, już profesor, przepraszam, pani Olha Kebas. Następne sztuki wizualne, konkretnie fotografia, pani Kateryna Konopliannykowa z Ukrainy, która pracowała pod kierunkiem pana Adama Mazura. Mam pytanie, czy dotarł już pan Jewhenij Korniak, czy jeszcze nie?
No, jeszcze nie.
Jeszcze nie, to ewentualnie wróci. Ze względu na to, że pan Jewhenij Korniak z Białorusi dojeżdża do nas, ale go nie ma, za to jest jego opiekun, pan Tomasz.